Dzień dobry. Dzisiaj porozmawiamy o sukcesie projektów związanych z doskonaleniem jakości obsługi klienta. Co to jest sukces? Jak go zmierzyć? To jest coś takiego bardzo nienamacalnego. Jak, jak, jak to uchwycić? Nazywam się Monika Zwierz, jestem ekspertem do spraw doskonalenia jakości obsługi klienta, a razem ze mną Jerzy Stawicki, ekspert do spraw zarządzania projektami. Jak to jest, Jerzy? Czy każdy projekt ma sukces i czy w ogóle da się to zmierzyć? Da się to jakoś pokazać?
Myślę, że da. Myślę, że da się pokazać jak najbardziej, tylko to nie jest wszystko takie proste, tak? To ja zrobię może mały wstęp historyczny, tak? Ponieważ tymi projektami zajmuję się od wielu, wielu lat, to ta moja siwa broda na to wskazuje. No to kiedyś była mowa o sukcesie projektu w kontekście takich głównych parametrów projektu, tak? Zakres, czyli dostarczyliśmy produkty projektu w terminie, czyli drugi parametr czas i trzeci parametr w budżecie. Tylko że w tych naszych rozmowach przewija się oto taki wątek. Projekty to jest narzędzie realizacji celów biznesowych firmy. A przecież w tym zakresie, czasie i koszcie, no to nie ma tych rezultatów biznesowych. Powinny być? No ależ oczywiście. Co prowadzi nas do oczywiście wątku, że oprócz tych głównych parametrów, jeszcze raz powtórzę, produkty, czas i budżet, trzeba spojrzeć nieco szerzej na ten sukces projektu. No, oczywiście po pierwsze, ale o co nam chodzi w tym projekcie? Przecież był definiowany pewien cel, przede wszystkim cel biznesowy, tak? Więc na pewno to musi być uwzględnione. Przy czym z tym celem, rezultatem i produktami jest, jak sądzę, całkiem niezłe zamieszanie. Więc żeby mieć elementy do stworzenia tych kryteriów sukcesu projektu, to może szybko przedstawię te poszczególne klocki, tak? Czyli po pierwsze cel, tak? Dla mnie cel to jest pewien zwięzły opis pewnego stanu do osiągnięcia, tak? Jak rozmawiamy o projektach obsługi klienta, tak, doskonaleniu, to mogę powiedzieć, dobra, stawiamy sobie za ten cel, że będziemy mistrzami świata, już nie Polski, nie Europy, mistrzami świata w obsłudze naszych klientów, na przykład bankowych, indywidualnych albo w naszej firmie handlowej, tak? Tylko czegoś tu brakuje, tak? Bo to było dosyć ogólne. Czy teraz musimy mieć te konkrety, o których mówiłaś, a jak to zmierzyć? Ależ proszę bardzo, tak? Czyli wtedy pojawia się coś, o czym będziemy mówili i nazywali rezultatem, tak? Rezultaty. Czyli na przykład tym rezultatem może być konkretna liczba, tak? Poziom przychodów, wskaźnik zadowolenia klienta, wskaźnik zadowolenia naszych pracowników obsługi, konkretna liczba.
Ale też tym rezultatem może być pewien stan, który nie da się zmierzyć liczbą, a bardziej to jest taki stan zero-jedynkowy. No, nie mieliśmy na przykład do tej pory procesów analizy reklamacji, a teraz mamy ten proces, tak? I wyciągamy z niego wnioski. To też jest rezultat, tylko nie jest to rezultat mierzalny. Czyli mieliśmy kolejną rzecz, tak? Rezultaty. A teraz z czego wynikają te rezultaty? No to zaczynamy mówić o produktach. Wspominałaś chyba w tej czy wcześniejszej rozmowie o systemie C R M. No to system C R M jako produkt, tak, to jest coś, co mamy wytworzyć w naszym projekcie. Tak? Rezultatem, czy tym stanem, może tym stanem, o którym przed chwilą mówiłem, to będzie to, że nasz system C R M jest wykorzystywany przez naszych pracowników. Tak? To jest ten stan, którego przedtem nie mieliśmy. Albo na przykład to wykorzystujemy ten proces analizy reklamacji. Prawda? A produkt? A produkt to jest ten proces, to jest ten system C R M, to jest inny konkret, który wytwarzamy w projekcie. No to teraz, jakbyśmy zebrali to wszystko razem, no to widać tak, że po pierwsze mówimy o tym celu, tym takim ogólnym sformułowaniu, jak to było. Jesteśmy tymi mistrzami świata w obsłudze klienta. Mówimy o konkretnych rezultatach, które odpowiedzą nam na pytanie, a po czym poznamy, że faktycznie jesteśmy tymi mistrzami świata. Możemy też mówić o pewnym stanie, który chcemy osiągnąć, tak? Mamy system, mamy procesy, mamy pracowników z wiedzą i też możemy mówić o produktach. No i oczywiście wracam teraz do tego zagadnienia z samego początku, tego historycznego. Produkty, czas i budżet. No, produkty już były omówione. No to teraz jeszcze, żeby ten system powstał w określonym czasie, tak? I w określonym budżecie. To co to oznacza? Że mamy niejako zbiór klocków do wyboru. I teraz to, jak będziemy definiowali sukces, czy w projekcie obsługi klienta, czy w jakimś innym, to znowu będzie zależało od kadry menedżerskiej, tak? Ale teraz już jest łatwo, bo są te elementy. Cel, rezultat, stan, produkty, czas, koszty. A które wybrać? A to już będzie zadanie kadry menedżerskiej.
Dokładnie tak, bo jeśli wdrażamy tę aplikację C R M, który to przykład podajemy, to trzeba pamiętać, że nie sukcesem będzie jej, tylko jej wdrożenie, tylko sukcesem będzie takie wykorzystywanie tego narzędzia, żeby ono faktycznie przyniosło dla klienta to, czego klient oczekiwał. Jeśli klient oczekiwał, że szybciej dostanie informację zwrotną na zadane pytanie, a, a do tego ma pomóc na narzędzie pod tytułem C R M, to tylko wtedy ten sukces tak naprawdę będzie pełną piersią tutaj pokazany, no bo e, klient zauważył tę różnicę pomiędzy stanem kiedyś, kiedy tego nie było, a tym stanem, kiedy jest teraz. Więc musimy pamiętać, że nie tylko samo wdrożenie, przeszkolenie pracowników, postawienie serwera i I T powie, dobrze, mamy wdrożone, działa, tylko tak naprawdę dużo więcej rzeczy, jak my umiemy to, to coś wykorzystać, to wdrożenie, do tego, żeby zaspokoić satysfakcję klienta. Bo to będzie tak naprawdę w doskonaleniu jakości obsługi klienta tym, tym ważnym właśnie rezultatem, a tak naprawdę sukcesem tego całego przedsięwzięcia.
Dokładnie tak, przy czym jak mówimy o sukcesie i tych czynnikach sukcesu, które wymieniliśmy przed chwilą, jak odniosła się przed chwilą do projektów obsługi klienta, to jeszcze jest bardzo istotne, praktyczne pytanie, a kiedy w ogóle ustalać i rozmawiać o tych czynnikach sukcesu, prawda? I teraz znowu w praktyce, w życiu bywa z tym różnie. Tylko jakbyśmy się nad tym zastanowili, jakby kiedy to powinno się dziać, to odpowiedź jest stosunkowo prosta. Na samym początku kadra menedżerska powinna określić, a po czym poznamy sukces tego projektu. W trakcie jego realizacji powinniśmy analizować i patrzeć, czy uzyskujemy te rezultaty, czy powstają te produkty, które doprowadzą do tych rezultatów, czy powstają w czasie, który oczekujemy, prawda? Czyli drugi moment analizy to jest przez cały czas realizacji projektu, oczywiście w jakichś interwałach. Kończymy projekt, produkty powstają, ten C R M jest przekazywany na przykład do naszego działu obsługi klienta i do innych działów, czy do działu sprzedaży, czy do działu marketingu. Super. No to w takim razie kolejny moment spojrzenia znowu na te elementy, które zdefiniowaliśmy jako składowe sukcesu projektu. Tylko żeby na tym nie poprzestać, bo bardzo często będzie tak, że te zwłaszcza rezultaty biznesowe, tak, ten zadowolony klient, ten wzrost sprzedaży czy wzrost liczby klientów uzyskamy no, jakiś czas, a czasem nawet dość długo po zakończeniu projektu. I to będzie kolejny jakby punkt rozciągnięty w czasie, gdzie należy badać, analizować właśnie ten sukces projektu. Także to nie jest takie proste, że na początku i na końcu. A no właśnie.
Nie jest proste, czyli słowo sukces okazuje się nie być takim łatwym do zdefiniowania słowem. Jakbyś, Jurku, podsumował, jakie elementy na ten sukces się składają, jak ta definicja tak naprawdę wygląda w skrócie, żeby przypomnieć nam, na co powinniśmy zwrócić uwagę.
No, jeżeli projekt to przedsięwzięcie biznesowe, no to przede wszystkim cel biznesowy i rezultaty biznesowe. Z całą pewnością, prawda? Ale często jest tak, że jeden projekt właśnie mm, będzie dostarczał, produkował coś, jakiś stan, jakąś sytuację, która umożliwi realizację kolejnego projektu. Więc tak też może być, czyli żebyśmy w zależności od sytuacji nie skupiali się tylko na tych liczbach biznesowych, ale pomyśleli, dobra, uzyskaliśmy pewien stan i dzięki temu w przyszłości będziemy mogli robić kolejne projekty.
I to jest bardzo częsta sytuacja w departamentach obsługi klienta, kiedy nie ma wprost takiego zysku jak w sprzedaży, że dziś nam wzrośnie przychód o tyle i tyle, tylko to jest pewnego rodzaju dłuższa inwestycja. Na obsługę klienta należy patrzeć w dużo szerszym horyzoncie. Dziękuję bardzo. Dziękuję Państwu za uwagę. Dziś rozmawialiśmy o sukcesie, co to znaczy sukces w projektach. Dalej rozmawiamy o projektach, zapraszamy na nasze spotkania. Dziękuję.